Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj kolejny odcinek z pojedynku. Dzisiaj zmierzymy sobie znowu dwa symulatory farmy, ale tym razem mobilne. Zmierzymy sobie Farminga 20 i Farm and Fix 2020, chociaż nie do końca, bo w nazwie tego nie ma, ale jest to po prostu moim zdaniem niedokończony Farm and Fix, tylko że PC-towy na telefonie. Zaraz zobaczycie, o jaką grę mi chodzi, pewnie już żeście w nią grali, jedni w nią grali, jedni nie. Najśmieszniejsze jest to, że na sklepie Play jest tam trailer z tego normalnego Farm and Fixa, który powinien być, a potem pokazują grę i to tak wygląda beznadziejnie, ale no zobaczcie sami, ja już nie przedłużam. Jeżeli jesteście nowi, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, nie przedłużając, zaczynamy. Numer 1. Interfejs. Jeżeli chodzi o interfejs w Farmingu 19, w Farmingu 20, przepraszam, jest on bardzo, można powiedzieć, przejrzysty. Co do tego, no to zmienił się on, nie jest taki przeźroczysty może jak w Farmingu 19, czyli w Farmingu na kompa, ale moim zdaniem też jest spoko, jest znośny i jest to oczywiście ocena 9 na 10. Jeżeli chodzi zaś o interfejs Farm and Fix 2020, no tutaj jest on dużo gorszy, wygląda on tak jak typowo z podróby z Farminga wyciągnięty, nie zostały tutaj przyłożone żadne starania, ale nie koli tak w oczy i tutaj dałbym takie, można powiedzieć, mocne 6 na 10. Numer 2. Żniwa. Co do żniw, no to w Farmingu 20, no to w sumie nie ma się do czego przyczepić. Jest to zrobione idealnie. To, co jest jakby wsysane przez zgrabiarkę, jest wsysane dobrze. To, co jest wypluwane z tyłu, no to jest wypluwane dobrze. Tutaj dałbym ocenę 10 na 10. Jeżeli chodzi zaś o Farm and Fixa 2020, no tutaj te żniwa, no to można powiedzieć tak umownie, że są, no są zrobione tak na odpierdziel trochę, bo ogólnie ta gra została stworzona głównie, żeby odnowić farmę i naprawić jakby ciągniki i kombajny. Tutaj nie zostały dodane może jakieś dużo symulacyjne rzeczy, no ale jakby wam to powiedzieć, gra się graczom nudzi po jakimś tam okresie niedługim czasu, więc, no ale o tym opowiem na końcu. Tutaj żniwa oceniam raczej na 7 na 10. Numer 3. Kultywacja. Co do kultywacji, no to w Farmingu 20 jest ona dobra. Oczywiście dalej nie ma fizyki gleby. Jeżeli chodzi o mobilne farmingi, no to widziałem lepsze. Mobilne symulatory farmy, przepraszam. No i tutaj dałbym raczej 8 na 10. Do Farm and Fixa, no tutaj jak sami widzicie, nie byłoby źle, gdyby nie ta tekstura, która po lewo i po prawo się trochę buguje kiedy kultywujemy. Tutaj raczej dałbym ocenę 5 na 10, nie powala to, tekstura tak samo nie za bardzo tutaj, można by powiedzieć, powala. Numer 4. Orka. Co do samej orki w Farmingu 20, powiem szczerze, ocena będzie taka sama, też 8 na 10, ale powiem wam jedną rzecz, fajnie by było, jak wyjdzie już nowy Farming, Farming 21 czy 22, nieważne jak on się będzie nazywał, Fajnie by było, jakby była tam fizyka gleby, fajnie by było, jakby też w nowym mobilnym farmingu ta fizyka gleby była. Byłoby spoko, byłoby ideolo. Tyle na razie chciałem tylko skomentować. A co do oczywiście orki Farm and Fiction, no tutaj mamy podobną sytuację. Też ta tekstura trochę, jakby wam to powiedzieć, przenika przy siebie tak samo w sumie, więc to jeden pies. Szkoda, że ta gra jest strasznie niedopracowana, ale na tym skupię się po prostu później, na końcu oczywiście tego filmu. Numer 5. Optymalizacja. No i co do optymalizacji w Farmingu 20, bo dużo osób się tutaj może zaraz oburzyć. Na samym początku gry, oczywiście oceniamy gry w takim, jakim są w stanie teraz, czyli 29 marca, kiedy to nagrywam. Powiem tak, na początku optymalizacja w Farmingu 20 nie zachwycała. Była naprawdę mierna i były poprzednie pojedynki z udziałem Farminga 20. Link do tego filmu będziecie mieli w opisie, tam gdzie brały udział 3 symulatory farmy mobilne. Ale jest właśnie jedna, tam została optymalizacja dużo gorzej oceniona, tutaj zostanie dużo lepiej, bo te łatki, które dodawali, bo ogólnie ostatnio Giantsi się bardzo skupili na FS20, na rozwijaniu FS20, bo widzieli, że grywalność tej gry naprawdę wzrosła. I naprawdę bardzo fajnie poprawili tą optymalizację, chociaż zdarzają się chrupnięcia, ale nie oszukujmy się, to jest telefon, na telefonie nie każdą konfiguracją dogodzimy i optymalizacja będzie jaka będzie, bo to musi działać na prawie wszystkich systemach Android, od chyba 6 w górę, czy tam 7 w górę. No i co, tutaj raczej będzie 7 na 10, chociaż ta optymalizacja już nie jest taka zła, jak była w pierwszych wersjach tego farminga. A co do Farm and Fixa, no to tutaj powiem szczerze, że optymalizacja jest dobra, naprawdę bardzo dobra. Tutaj tak nie, są może tam w jakimś momencie, kiedy bierzemy te deski do remontu stodoły, jakieś lekkie chrupnięcie, taki lekki spadek FPS-ów, ale tak to gra działa płynnie, no tutaj dałbym raczej 8 na 10. Jakby może nie było tych takich delikatnych chrupnięć, dałbym 10, no ale jest tutaj 8 na 10, więc jedynie tutaj w tym naprawdę ta gra bierze popis. Numer 6, ilość maszyn. Co do ilości maszyn w FS20 nie będziemy się oszukiwać, jest ich bardzo dużo. Ostatnio zostały dodane nowe DLC. Jest ich jeszcze więcej. Są to oczywiście wszystko darmowe DLC. Naprawdę tą grę opłaca się kupować. Naprawdę chwalić tutaj FS20 nie wiedziałem, że tak będę, bo na początku po premierze FS20 no nie zapowiadał się zbyt fajnie, a tutaj naprawdę już no Giantsi się postarali. No i tutaj raczej dyszka za ilość maszyn. Co do Farm and Fixa, maszyn nie mamy za dużo, nie oszukujmy się. Ilość maszyn jest strasznie mierna, licencji też w ogóle nie ma, nie widać. Gdzieś tam właśnie na trailerze widziałem McCormicka, ale to nie jest ta sama gra i nie wiem, czy tam jest do końca McCormick, bo nie doszedłem do tego momentu. Ale tutaj raczej dałbym 4 na 10 za ilość oczywiście maszyn. Numer 7. Grafika.
Co do grafiki w Farming Simulator 20, no jest ona zajebista, po prostu wymagania Farminga 20 są duże, nie oszukujmy się, są to wymagania porównywane z Fortnite'em Mobile, ale no radzą sobie sprzęty z tym farmingiem po tych aktualizacjach, bo nie mówię o tym przed aktualizacjami, tylko po aktualizacjach. Tutaj raczej 10 na 10 za grafikę, naprawdę jeżeli gramy na ultra, zajebiście ta gra chodzi i nic dodać, nic ująć. A jeżeli chodzi oczywiście tutaj o grafikę w Farm and Fixie, no to dałbym tutaj raczej 6 na 10. Jeżeli chodzi o model maszyn, no to nie jest on źle wykonany, ale jeżeli chodzi już o wszystko inne, te krzaki i tak dalej, no to wygląda to dosyć przeciętnie. Numer 8. Uprawy. Co do upraw, oczywiście w Farmingu 20 jest ich bardzo dużo, są to te same uprawy w sumie co w FS19, więc nie za bardzo tutaj muszę mówić, co tutaj się znajduje, bo tutaj mamy to całe pszenice, te jęczmienie, te wszystkie bawełny i tak dalej. Jest naprawdę bardzo duży wybór, nie muszę nic dodawać, nic ujmować. Jest tego naprawdę wiele. Co do Farm and Fixa, bo powiem szczerze tak, ja w tej grze nie wiem jak wy, jest, dobra, może coś przeoczyłem. Ja w tej grze za dużo upraw nie zauważyłem. Praktycznie, nie wiem, jeden rodzaj. Nie wiem jak to ocenić, bo ja nie doszedłem do momentu, gdzie tam było więcej tych upraw. Ale dam tej grze w tym momencie 4 na 10. Może to być trochę za dużo, niemiarodajnie, ale dam 4 na 10, bo nie jestem też pewny. Jeżeli ktoś w to grał więcej, napiszcie w komentarzach, bo ja w to grałem krótko, tylko po to, żeby zrobić lekki research do tego filmu, bo na YouTubie totalnie, no nie ma tutaj filmów, gameplayów do tej gry, a jak już są, to takie mało konkretne. Dałem 4 na 10. Napiszcie w komentarzu, wypowiedzcie się właśnie na ten temat. Jestem ciekawy waszej opinii. Numer 9. Zwierzęta. Co do zwierząt w Farmingu 20, no to mamy też taką liczbę zwierząt jak w Farmingu 19. Nie muszę mówić, no tutaj dałbym oczywiście 8 na 10, bo tych jednak zwierząt było więcej w mobilnych farmingach, w tych poprzednich w odcinkach z pojedynku mobilnych farmingów. No i myślę, że taka ocena jest satysfakcjonująca. Co do Farm and Fixa, tam nie ma zwierząt, tego jestem pewny. I tutaj raczej dałbym 0 na 10, bo ogólnie Farm and Fix ma się skupić na naprawie farmy, a nie na hodowli zwierząt. Nie wiem, czemu tak zrobili. Mogli tam jakieś zwierzęta dorzucić, no ale szkoda, że to się tak właśnie tam zadziało. Numer 10. Klimat. Co do klimatu w Farmingu 20, jest on naprawdę spoko, czujemy się tam, no jak w Farmingu 19, czyli jak u siebie. Wszystko dookoła jest jasne, kolory są fajne, jaskrawe, mi się to podoba, więc 10 na 10. Co do Farm and Fixa, no to tutaj raczej już jest trochę gorzej, tutaj mamy trochę bardziej ponuro.
Tutaj mamy taki, można powiedzieć, klimat jesienny. No i tutaj raczej dałem 6 na 10, chociaż też można powiedzieć, że nie jest po prostu źle. Numer 11, DLC. Co do DLC właśnie w farmingu 20. Ostatnio jest ich bardzo dużo, tych DLC. Praktycznie chyba Giants planuje zrobić coś takiego, żeby ogólnie te same DLC były w 20, co są w 19. Są one za darmo, więc to jest naprawdę spoko. To pasuje graczom. Oczywiście to DLC dostajemy w aktualizacjach, czyli to są takie obowiązkowe DLC, dostajemy je w aktualizacjach, co moim zdaniem też jest mega spoko. No i tutaj raczej powiem Wam szczerze, że za DLC no to dam 8 na 10, bo tych DLC jeszcze wszystkich nie ma, co są w 19, ale mogę już naprawdę taką wysoką ocenę za to dać. Co do Farm and Fixa 2020, nie ma tutaj DLC, więc jest 0 na 10. Numer 12. Mechanika gry. Co do mechaniki gry w Farmingu 20, no to jest ono naprawdę spoko. Wiadomo, ekonomia i te sprawy, dałbym tutaj 8 na 10. Nic dodać, nic ująć, po prostu farming to farming, nie ma się tutaj nad czym rozwodzić i przechodzimy do Farm and Fixa. Co do Farm and Fixa, no to muszę Wam powiedzieć, że tutaj też za mechanikę dałbym tą ósemkę przynajmniej tej grze, bo już nie będę tej gry tak katował. Myślę, że za mechanikę jest spoko, bo tutaj możemy odbudowywać te budynki, możemy naprawiać ciągniki, jest tam bardzo dużo elementów, za co po prostu zasługuje ta gra na taką ocenę, a nie inną. Po prostu moim zdaniem no, dużo, dużo rzeczy może i w tej grze jest do poprawy, ale jeżeli właśnie chodzi o to, no to jest optymalnie, jeżeli chodzi o mechanikę gry. Numer 13, multiplayer. Jeżeli chodzi o to multiplayer, no to we farmingu ono jest, ono działa dobrze. Działa na tej zasadzie, że możemy się połączyć poprzez Bluetooth albo przez Wi-Fi. I to tyle, no tutaj raczej za multiplayer dałbym 10 na 10, bo działa naprawdę bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o multiplayer w Farm and Fixie, to nie ma tego multiplayera i tutaj muszę dać znowu 0 na 10. Numer 14, mody. Jeżeli chodzi o modyfikacje, no to modyfikacje do Farminga 20 są. Od jakiegoś czasu zaczęły one po prostu wychodzić, rosnąć jak grzyby po deszczu. No i tutaj raczej też dałbym ocenę 10 na 10 Farmingowi 20. Jak możecie zobaczyć na gameplayu, są tutaj ciągniki z modów. Co do Farm and Fixa, nie ma tutaj modyfikacji, więc tutaj ocena 0 na 10. Numer 15. Pracownicy. Co do pracowników, no to są oni oczywiście w Farmingu 20, nie działają oni za dobrze, no w sensie działają No działają oni jak działają, no działają tak jak w każdym farmingu, czyli beznadziejnie. Powinni ich trochę jeszcze poprawić. Chociaż w farmingu 18 ci pracownicy nie działali źle, bo oni sobie sami jeździli też zatankować. Nie wiem, jak tutaj to jest w 20, bo w 20 tyle nie grałem, wolałem normalnego farminga na PC-ta, ale tutaj za pracowników dam 6 na 10. Jeżeli chodzi o Farm and Fixa, no to tutaj raczej dałbym ocenę 0 na 10, no bo nie ma tutaj oczywiście rzecz jasna pracowników. Numer 16. Fizyka gleby. Co do fizyki gleby, no to nie ma jej we farmingu 20, więc tutaj normalne to, że gra dostaje ocenę 0 na 10, bo tekstury gleby nie oceniamy, bo to nie jest fizyka gleby. Już kiedyś żeście mi pisali w komentarzach, że czemu ty oceniasz tą teksturę gleby, jak tu fizyki gleby nie ma, więc no tutaj musi być 0. Co do Farm and Fixa, tutaj też fizyki gleby nie ma, więc no jest 0 na 10. Numer 17. Samouczki. Co do samouczków, no to muszę powiedzieć, że w farmingu są one spoko. Mogło być trochę lepiej, bo czasami brakuje niektórych funkcji, które można powiedzieć nowemu graczowi i myślę, że 8 na 10 będzie optymalnie. Również podobnie jest w Farm and Fixie, też gra ma dużo samouczków i pokazuje nam, co robić dobrze, a co źle. I myślę, że też optymalną oceną będzie właśnie 8 na 10. Numer 18, wnętrze maszyn. Co do wnętrza maszyn w Farmingu 20, no tutaj muszę dać dyszkę, bo jakby wam to powiedzieć, no są to maszyny i wnętrza i ogólnie grafika przeniesiona z 19 na telefony, więc naprawdę bardzo dobrze to działa i myślę, że naprawdę zasługuje ta gra na taką ocenę, a nie inną. I tyle. Co do Farm and Fixa 2020, tutaj wnętrza maszyn nie ma chyba za bardzo, chociaż mi się wydaje, że co do wnętrza maszyn, oczywiście w Farm and Fixie tutaj wnętrza maszyn za bardzo nie mamy, więc tutaj dałbym raczej 0 na 10. Numer 19. Dźwięk. Co do dźwięku, słyszeliście już tutaj udźwiękowienie z Farminga 20. Myślę, że jesteście usatysfakcjonowani, bo Farming 20 ma dźwięk przeniesiony z Farminga 19, a Farming 19 były normalnie kręcone dźwięk silników z Reala, oczywiście ciągników, więc 10 na 10.
Co do właśnie tych dźwięków, co są tutaj w Farm and Fixie, dałbym tym dźwiękom 3 na 10, bo nie są one jakieś zadowalające. No tutaj gra bardziej się skupia na mechanice, a nie na udźwiękowieniu i więc wątpię, że to studio brało od prawdziwych ciągników dźwięki. Numer 20. Cena do jakości. No i jeżeli chodzi o cenę, no to tutaj Farming dostaje 8 na 10, bo cena do jakości nie jest zła, 3 dychy kosztuje Farming 20. Chociaż myślę, że mógłby kosztować taniej, tak z 18, to by było bardzo optymalnie, chociaż wiemy, jakie mamy czasy, więc firma też chce zarobić. I tyle co do tej gry. A co do Farm and Fixa 2020, no to tutaj dam 10 na 10, możecie się trochę zdziwić, ale ta gra jest po prostu za darmo, więc nie mogę tutaj dać innej oceny, bo to jakby to co za, jakby to powiedzieć, darowanemu koniowi w zęby się nie zagląda, więc jakby wam to powiedzieć, taka ocena, a nie inna. Zapraszam do podsumowania. Zapytacie się więc, jaki jest sens tego filmu, skoro Farm and Fix 2020 został niedokończony i wątpię, że go w ogóle kiedykolwiek dokończą. Powiem wam bardzo prosto tak. Mi się wydaje, że tamta firma poleciała w kulki. Zrobiła sobie takiego mobilnego Farm and Fixa tylko po to, żeby po prostu mieć jakiś zapychacz i jakiś tam, można powiedzieć, przychód z pobrań ze sklepu Play. Bo jak widzicie, trailer na sklepie Play, jak tam wejdziecie, to trailer po prostu jest normalny, taki GCI, czy jak to się nazywa, to normalnie jest McCormick, a potem nagle jest takie ciach, boom, taka gruba krecha oddzielona i tam mamy po prostu, jakby wam to powiedzieć, zwyczajną grę i potem już jest zawód. I nawet ludzie w komentarzach na sklepie Play piszą, że nie dokończyli Farm and Fixa i takie badziewie wypuszczają. No szkoda, że Farm and Fix się nie udał ten projekt. Naprawdę ta gra jakby mogła konkurować z farmingiem w jakikolwiek sposób, ale nie oszukujmy się, żeby konkurować z farmingiem, to naprawdę musieliby dodać takie funkcje, że ja pierdzielę. Ja już to mówiłem wielokrotnie, że jedynym konkurentem dla farminga, moim zdaniem takim dobrym, który miał szansę, był Pure Farming. Gdyby seria Pure Farming się bardziej pociągnęła, byłby na przykład Pure Farming 20 albo coś. Mi się wydaje, że ta gra powoli zaczęłaby się przebijać i tak zaczęła fajnie konkurować z farmingiem. No ale zabrakło zapału Iceflame'owi. No a Cattle and Crops moim zdaniem no nie zawojuje rynku na farmingu, bo w tej grze naprawdę jest bardzo, bardzo, bardzo dużo braków i, nie, no, i chwalę ludzi za to, że próbują robić tam jakąś fizykę i glebę 3D, ale to nie wszystko. To co gleba, fizyka gleby to nie wszystko. Więc to tyle słowami do podsumowania. Mam nadzieję, że film Wam się oglądał. Jeżeli podobał. Mam nadzieję, że oczywiście zostawicie łapkę w górę, subskrypcję. Ja już nie przedłużam, żegnam się z Wami, mówił Nocur, do następnego, cześć, na razie.